No hej, hej, witajcie, mamy już wieczór, czwartek, leci ten czas jak wściekły. No tutaj pokażę, co mamy zrobione. 4 siłowniki zrobione, nie wiem, może to już było, może nie było, już sam nie pamiętam. Klientów przybyły z pakietu uszczelnień, do 4 siłowników ładnie pasowały, do dwóch ostatnich niestety nie pasowały, więc dzisiaj pozamawiałem uszczelki już nie jako pakiety, tylko musiałem pojedynczo je wymiarować i wytypować, zamówić. Także to będziemy mieli jutro, jak dobrze pójdzie. Tutaj tego merlaska już też powoli kończymy. Dzisiaj tutaj był klient, sobie maszynę jeszcze pooglądał. To, co żeśmy zrobili, jeszcze tu tam zgłaszał lekko cieknącą, taką pocącą się chłodnicę hydrostatu, ale żeśmy doszli do porozumienia, że tak ja mu przynajmniej doradziłem, że jeżeli coś tam z tej chłodnicy się nie leje, jeżeli ona gdzieś tam lekko się przypaca, <clears throat> to nie ma sensu tego ruszać, po co sobie robić niepotrzebne koszty i tak próbowałem go od niektórych tematów zwyczajnie odwieść. No, maszt mamy poskładany, wąż, który idzie tu przy kabinie do siłownika głównego podnoszenia masztu, jest wymieniony. Na tą chwilę zostało nam jeszcze do wymiany olej w zbiorniczku hydrostatu, filtr hydrostatu, filtr hydrauliczny, olej w hydraulice został wymieniony. Także to już jest też zrobione. Tył mamy poskładany, cały maszt poskładany, wymieniony pakiet uszczelnień na siłowniczku tym małym od zamykania blokady osprzętu, czyli na tym. O, tu jest taki mały siłowniczek, także też dostał pakiet. No, to jest poskręcane, ślizgi wyregulowane, także mówię, tak wspominam, zostało nam tylko do wymiany filtr oleju i olej w hydrostacie. Jutro jeszcze maszynę jak wyprowadzimy na zewnątrz, to zrobimy pomiar ciśnienia na układzie jazdy, czyli w całym hydrostacie będziemy mierzyć ciśnienie na zimnym, wygrzejemy maszynę, zmierzymy to wszystko jeszcze na ciepłym i zobaczymy, jakie będą różnice. Tutaj JCB oczywiście chwilę poszło w odstawkę, dlatego że no nie da się robić wszystkiego, a w oczekiwaniu na części do tej maszyny robiliśmy JCB, no teraz części przyszły, to co się udało poskładać, to tak widzicie jest poskładane, to co mówię, a wraca ta maszyna. Podejrzewam, że jutro wróci z powrotem na warsztat. Wysięgnik mamy pospawany, to już widzieliście. Teraz zostało jeszcze obspawać tutaj to wszystko od środka, bo nie jest jeszcze obspawane. Będzie to jeszcze elegancko obspawane tu, bo teraz jest fajne dojście. Tu się to obczyści.
I tą tuleję się opędzluje w koło, bo ta tuleja nie jest spawana w ogóle do płaszcza całej tej pochwy. Oryginalnie jest przyspawany i to bardzo słabo do tej nakładki. Tylko do tego elementu. Więc to taka jest dziwna konstrukcja. No i także zostanie przeosiować wytaczadłem, ustawić to wszystko, to przejście pod główny sworzeń. No i tu jest niestety duży luz. <clears throat> Tu jest niestety bardzo duży luz. O, ale tutaj się drut od spawarki przyczepił. No dobra, się przyczepił, to niech sobie będzie. Tutaj wezmę sworzeń, co prawda to jest akurat sworzeń główny, ale one są tej samej średnicy. Więc pokażę Wam, jaki luz jest tu, w tym otworze. O, tutaj, w tym właśnie. No słuchajcie, no to jest lekko 2 mm. To jest, słuchajcie, leciutko 2 mm. Spróbuję to tak na dwie ręce złapać jakoś. O, teraz wiadomo, poleciał tam do samego dołu. No wiadomo, że... No i tu wiadomo, jak czegoś takiego się nie zrobi, no to będzie luz. Po prostu będzie luz. No i tu jeszcze takim kłopotliwym miejscem jest niestety gniazdo siłownika tego od kompensacji, co z tyłu sobie właśnie spina się tam z tym elementem, który przed chwilą pokazywałem. No tu jest wybombane na tyle dużo, że tu włożenie samej tulejki to <clears throat> wiele nie da, bo ona i tak się zdeformuje, bo tu otwór jest wybombany. Więc tu będziemy regenerować też ten otwór w cylindrze. No i także tak to widzicie wygląda. Tu siłownik od przechylania ramki już jest zrobiony. Tu był wymieniony pakiet uszczelnienia na zamku hydraulicznym, bo siłownik tu był od przodu mokry, ale był mokry właśnie tu jakby od zaworu, a nie od uszczelniacza, <clears throat> nie od dławnicy, więc sam siłownik rozbierany nie był jako taki. Tam tuleja zostaje stara, bo ten siłownik pracuje jakby w bardzo małym zakresie, więc ta tuleja się tam nie zużywa. Tu się zużywa, no bo tu już ten pracuje w tym miejscu, tu w tym uchu cały kiwak. Tamten, o, tamten. <clears throat> Więc tu tulejki są, jak widać, już nabite nowe, uszczelniacze są nabite. Także praktycznie ten siłownik jest też przygotowany już do montażu. No, także tak to widzicie wygląda. Sorry za ten mój głosik, ale no jednak wszystko trzeba przeczekać, wszystko trzeba odcharchnąć. No niestety tak to już jest, tak się zbiera gdzieś tam w trzewiach tego wszystkiego. No cóż począć, tak wam na obrzydzenie jeszcze coś takiego dorzucę. No ale niestety Takie mamy, sorry, taki mamy klimat i się żeśmy wszyscy troszkę pochorowali. No, byłem jeszcze dzisiaj na dwóch robótkach maszyną JCB naszym, bo praktycznie i tak miałem za zadanie wyjechać po paliwo, bo mało już w zbiorniku było paliwa, więc mówię, pojadę, zatankuję. I po drodze zrobiłem dwie robótki, tam rozładunek takich płyt wygłuszająco-izolacyjnych na budowie domku szkieletowego. Przy okazji tak zupełnie spontanicznie taki sympatyczny pan szef firmy, mówię, czy mogę sobie nagrać ten rozładunek i pokazać, co robię. No czemu nie? No a przy okazji to wspomnę o waszej firmie, także zobaczycie sobie w dalszej części taką krótką reklamę, oczywiście z której ja nie mam nic, tak ze zwykłej po prostu sympatii, że już tam nieraz żeśmy współpracowali z tym panem i mówię, to nakręcę ten filmik, bo <clears throat> może by to była inna branża, coś, to bym tam się w to nie zaangażował, ale ze względu na to, że lata temu zajmowałem się budową domów szkieletowych z takim jednym wspólnikiem, z którym tam, no, żeśmy w dwójkę sobie po godzinach robili. Ale to wiecie, to nie było takie dziubanie, robiliśmy naprawdę duże zlecenia, domy łącznie z fundamentem, cały szkielet, dach, później elewacja drewniana, krycie blachą, czy tam blachodachówką, orynnowanie, montaż okien, hydrauliki, elektryki, karton gipsów, pomalowanie i oddanie budynku na gotowo. Także no, takie rzeczy też robiliśmy to i to robili, no wiecie, tak, po godzinach to sobie robiliśmy, no bo <clears throat> kto robotnikowi z kopalni zabroni po 8 godzinach pracy, czyli jakby po prawie 10 godzinach wyjętych z życiorysu, jeszcze naginać na budowie. Wszystkie popołudniówki plus soboty, plus niedzielę, jeszcze czasami też żeśmy pracowali, a jeżeli nie pracowaliśmy w niedzielę, to przynajmniej to były jakieś tam spotkania z klientami, bo każdy po tygodniu, przeważnie to byli klienci gdzieś tam z okolicznych miast, no to też mieli czas w niedzielę, to chcieli przyjechać, zobaczyć postęp budowy, przywieźć jakieś tam pieniądze, coś omówić, no wiecie jak to jest, nie? W takim biznesie. No także już nie rozciągając tego tematu w nieskończoność, to tylko tyle chciałem powiedzieć, że po prostu ze zwykłej sympatii, że w tej branży, że kiedyś siedziałem po prostu jak widzę takie coś, jak budują, to zaraz mnie to, wiecie, interesuje, muszę tam podejść i się dopytać, zobaczyć co, gdzie i jak. No także tak to widzicie wygląda i no i tyle. Także teraz to zmontuję i sobie oglądajcie. No co tam, co tam, jak nie macie co robić, to weźcie, włączcie i oglądajcie. Także nara, trzymajcie się. No witajcie, witajcie. No witajcie, witajcie. Mamy następny dzień, czwartek już dzisiaj. Lecimy z montażem nie JCB, bo tu idzie żółty maszt, tylko zielonego ustrojstwa Merlo. Tu chciałbym Wam pokazać mniej więcej, jak wyglądają ślizgi od tej maszyny. Są dość kosztowne, ale są takie przekombinowane na maksa z jakichś dwóch rodzajów materiałów.
Tu jest aby nalany trochę jakiś inny materiał, taki, który ustępuje pod paznokciem, jak się naciska. Tak samo tu. Nie wiem, że to miało trochę lepsze właściwości ślizgowe, czy coś w tym rodzaju. No, a później ma takie mocowanie, prowadzenie. Tu są jeszcze dwa następne ślizgi. I teraz jest maszt jest lekko wysunięty, siłownik na środku opadł, więc jakby rozebrać jest to w miarę łatwo, złożyć już niekoniecznie. Tak widać, tu jest, wystaje kawałek gwintu z tłoczyska siłownika. To wszystko, jak już się zaczniemy to zsuwać, to musi trafić w odpowiednie gniazdo tu na końcu. Tam później trzeba nakrętkę zakręcić na ten siłownik. No i teraz jeszcze musimy na tyle wysunąć maszt, żeby wyciągnąć te dwa stare ślizgi i włożyć tutaj nowe. Tu już są nowe założone. Blokady są zamontowane, bo to było wszystko urwane. Tu krawędź jest oporowa odbudowana, jest naspawana. Z tej strony jest podobnie, bo jak te ślizgi wypadły, to po prostu ten maszt tarł sobie tutaj tym elementem o całą tą pochwę i się to po prostu powycierało. Także no, staramy się to jakby wrócić do tych wymiarów, jakie być tu powinny. No tu do całego demontażu siłownika trzeba wyciągnąć ten siłownik, bo tam się inaczej nie dostaniecie. Więc dlatego tak widać jest sworzeń rozbezpieczony. Jak już się włoży maszt do środka. <coughs> Sorry, jak słyszycie, mnie jeszcze cały czas trzyma, no ale mówię, roboty się narobiło tyle, że nie ma czasu na leżakowanie w chacie. Staramy się tylko unikać roboty w terenie na razie i tu jednak w warsztacie mamy ciepło i walczymy z tematami tu w środku. Chociaż za chwilę JCB będzie musiał tu wjechać i trzeba będzie drzwi otworzyć. No, także taki z grubsza jest plan. Podejrzewam, że on jeszcze w trakcie pewno montażu będzie się zmieniał, bo przychodzić jakieś nowe opcje do głowy, jak to wszystko ugryźć, żeby się to ładnie wszystko poskładało. Tu jeszcze oczywiście prowadzenie węży, wszystko musi wrócić w swoje miejsce, więc to nie jest taki... W Merlo to nie jest taki prosty temat jak w JCB. Niestety to jest maszyna, może nie są to złe maszyny, jak one chodzą, ale konstrukcyjnie to jest przerost formy nad treścią cała ta maszyna. Nawet chociażby to, co tam widzieliście z tyłu, wyjście tego tłumika przy pompie hydraulicznej i przejścia tych wszystkich przewodów hydraulicznych, elektrycznych nad tłumikiem. Hydraulika, elektryka, wszystko obok tego tłumika, to się po prostu im się to nie pomieściło. No, tu jest przygotowane, tu taką długą rurę do naprowadzania przewodów sobie chłopaki uszykowali.
No i teraz będziemy to montować jakby na trzy ręce. Na trzy ręce. No a to, co widzieliście w trakcie, były tu powymieniane tulejki, te kulki na dole w zwrotnicach, bo był luz. Co prawda lewa zwrotnica miała już trochę wybite gniazdo, to w które się wkłada plastik. Ale mówię, tu nawet jakby chciał klient wymienić tą zwrotnicę, to i tak ich nie ma w tej chwili, są niedostępne w ogóle i wątpię, czy w tym roku będą dostępne w Merlo. Taką przynajmniej dostałem tu od swojego dostawcy informację. No. Także tak słychać na placu hałas, się chłopaki tam przemeblowują i przygotowują do montażu i będziemy robić to za chwilę w trójkę.
Czy na pewno? Jest, dobrze.
Jest dobrze?
To tak. Daj no sobie klucze.
Ile?
Daj no klucze. 13? 17, 19.
O, teraz idzie cała ta płyta z dolnymi ślizgami. I co, tam elegancko wszystko weszło?
Tak.
No, to jest stary górny, tylny ślizg.
17, 19.
Tam 14, 15.
O, tak widać, tutaj końcówka siłownika od wysuwania teleskopu se wskoczyła w swoje gniazdo. Teraz się znowu zdemontuje tamten siłownik. Będzie można wszystko skręcić.
Tak trzeba będzie później popuścić, nie? Do regulacji, nie?
No to śruby to są tylko taki wstępny montaż to jest, nie?
To, no, a później się do regulacji robi tymi śrubami, tymi dużymi, a to jest...
To no jedyny plus to wymyślili to, że to ma tego typu regulację. To jest akurat dobre.
No, to tak.
Czyli coś czasami pomyśleli dobrze.
Ale tam z tyłu to...
Tam jest porażka.
No.
No ale od tego my tu jesteśmy, żeby to ogarnąć.
No to zgasło, bo to... Zaraz to myli.
O, tu elektrykę ktoś na domowe wago połączył.
Wago to budowlanka wszędzie jest, nie?
Tak, wago tak. Nie mówię, że to jest coś złego, ale to jest niehermetyczne zupełnie. <clears throat> Jak już jest coś takie niehermetyczne, to najlepiej, aby było bardzo niehermetyczne. To po prostu woda wleci i wyleci swobodnie. A tak jak to jest obtaśmowane, ale to jest tylko oświetlenie robocze, więc nie ma co wymyślać. Tak też może być zrobione. Panowie, nie bluźnić, bo się nagrywa.
Zachowuj tak. Jak ty tych czterech zrobiłeś?
Proszę? To farba jest, jak to teraz poknę.
Jak to puknąć, jak farba jest.
Jest drewinko.
O, te ślizgi po montażu, wygląda to wszystko teraz tak.
Odwrotnie, na drugą stronę.
Światła działają. <clears throat> Siedzi, górny sworzeń siedzi. Jeszcze zostało wpiąć dolny. No i ten siłownik jeszcze jest do rozebrania. Jest zestaw uszczelnień. Mam nadzieję, że na zestawie uszczelnień się to zakończy. Nie będzie tam większych problemów w tym.
Nie pasowało.
Tak, żeby pasował. Żeby pasował i żeby tam uszkodzeń jakichś mechanicznych nie było na tym siłowniku. No słuchajcie, tak dzień upływa sobie dalej. Tam Merlo walczymy. A się klient od Merlo dzwonił, że przyjedzie tam sobie skontrolować postęp prac. No i w sumie dobrze, niech przyjedzie, sobie zobaczę, co tam było do tej pory zrobione. Tak widzieliście na szorcie, olej wygląda kiepsko, tak jakby dostawał, był zmieszany z wodą, albo ktoś może pomieszał jakieś dwa gatunki tego oleju, coś takiego. A ja sobie, tak widać na załączonym obrazku, pędzę na rozładunek palet, później do takiego znajomego mechanika samochodowego wrzucić mu na dach jakiś tregier. No i w sumie i tak miałem jakby maszyną wyjechać, bo paliwa może nie jest mało, ale żeby jeszcze tam zrobić jakieś koszty w grudniu, to i tak maszynę trzeba zatankować, więc może za jakieś 400 jeszcze się ropy wleje na powrocie, jak będę jechał od mechanika tego samochodowego. No, tak widać, szaro, buro, ponuro. Aż się robić nie chce, no ale co zrobić? Taką porę roku mamy teraz.
Cześć Wam, podobnie Wojtek, jestem przedstawicielem firmy Efekt Domy Szkieletowe. Znajdujemy się na inwestycji, gdzie budujemy domek dla klienta całoroczny. Będzie to domek z konstrukcji drewnianej, ale elewacja będzie tradycyjna, tynkowana. Zapraszamy po efekty w późniejszym terminie, na pewno coś będziecie mogli zobaczyć na naszym social.
Stronę internetową pewnie macie.
Tak, na stronie internetowej też zamieszczamy materiały z budowy domów.
A kanał na YouTubie może macie, nie?
Więcej, no nie, kanału jeszcze nie mamy, myślimy nad tym, aczkolwiek brakuje nam trochę czasu, żeby z tym działać.
Czasu, tak. To się musi tym zająć.
Tak, ktoś musiałby się tym zająć. Ale na pewno zobaczycie coś, jakieś fotki, relacje na naszych social mediach, na Facebooku, gdzie mamy swoją stronę i może zachęcam do odwiedzania, do oglądania i śledzenia.
A jakieś tak 2-3 słowa tylko na temat tego budynku, tak wymiar mniej więcej.
Ten budynek będzie około...
Ile czasu trwa taka budowa?
Budowa trwa od dwóch, oczywiście.
To może podejdziemy bliżej. Jest trochę hałasu, no ale to wiadomo, tu się robi.
Budowa takiego domku trwa maksymalnie 2-3 miesiące, zależnie od warunków pogodowych. Jest wiadomo, jeżeli mamy opady, no to w deszczu raczej nie pracujemy. Jeśli mamy sprzyjające warunki, to 3 miesiące, 55 m2 pod klucz z robotami ziemnymi, z przygotowaniem terenu, z rozmowami z klientami, z klientami.
Fundament też robicie? Pod domu cały?
Tak, tak. Też robimy, nie wykonujemy tylko robót ziemnych, korzystamy z usług wykwalifikowanej ekipy, która ma koparki, sprzęt, badanie gruntu.
Tak, no nie warto mieć wszystkiego też swojego, nie?
Tak, no nie jesteśmy w stanie też wszystkiego robić dobrze, tak?
Tak.
Skupiamy się na tym, co robimy, dobrze znamy się. No i tak działamy.
A może pokażemy, jak ta więźba wygląda, bo fajnie więźba dachowa, jak to jest zrobione.
Tu chłopacy już przygotowują więźbę dachową, będzie prefabrykowana, wiązary, wszystko z drewna struganego, suszonego komorowo. Bazujemy na ekologicznych produktach. Tutaj Emil może pokazać płyta ścienna, którą będzie to jakby pierwsza warstwa docieplenia od strony zewnętrznej. Jest to płyta firmy Steico. Nasza produkcja, wspieramy polski rynek.
No i tak trzeba trzymać.
Produkowana w Czarnkowie.
Czyli jeszcze w Wielkopolsce.
Płyta, tak, jeszcze w Wielkopolsce.
<laughs>
Płyta ma 60 mm grubości. Jest to pierwsza płyta jakby, która odbiera wszystkie
A jaką to ma przenikalność? Jaką tą lambdę, czy w jakich jednostkach to się mierzy? Bo pewnie jakąś, on ma funkcję izolacyjną.
tak, lambdy, ale nie pamiętam, nie będę teraz zmyślał. Na pewno ma nie mniej niż 0,0, nie więcej niż 0,038, ale nie mam teraz pewności, nie pamiętam.
Mhm. Aha.
Że ta płyta jest fajna pod tym względem, bo jest lekka, ma bardzo dobre walory termiczne, wygłusza i uszczelnia budynek. Nie?
A ogniowo jak to jest odporne?
W razie jakiejś zwarcia, mikro jakiegoś gdzieś zapłonu, jest to odpór?
No nie jest, jest to niepalne.
Nie, jest to niepalne.
No wiadomo, jeżeli poddamy temperaturze 1000-1300 stopni, to się wszystko spali, tak?
No to wszystko się spali, nie?
To dokładnie, dokładnie.
Aluminium też się wytopi z samochodu podczas pożaru, także kwestia, tak jak mówisz, to jest kwestia temperatury, nie?
Znaczy to kwestia tego, żeby odpowiednio tą instalację elektryczną zabezpieczyć. No tutaj docelowo będzie wszystko w kleszach samogasnących, system całogasnący w ogóle.
Mhm. I tą płytę się bije na deskowaniu na wierzchu, czy...
Tak. Nie używamy w ogóle do budowy domów szkieletowych pełnego deskowania. Zastępujemy wszystko płytami z włókien drzewnych, które są ekologiczne, lekkie i przyjemne w montażu.
Mhm. Mhm.
Tak, no nie chodzi o to, żeby się narobić, tylko żeby zrobić tą budowę czy domek z przyjemnością, nie?
Może jak znajdę chwilę czasu, to może gdzieś tu w międzyczasie się przelecę, to się dokręci kawałek dalej, jak to wygląda.
Zapraszam. No.
No ładnie, ładnie, tak robi wrażenie. No jeszcze tym bardziej budynek nie jest duży, jak tu ludzi wpadnie, każdy wie, co ma robić, nie?
No konstrukcja takiego domku powstaje, jeżeli do konstrukcji przyjeżdżamy wszyscy z tego tytułu, żeby było to wartko postawione, no to zajmuje nam taki domek maksymalnie 2-3 dni. I konstrukcja stoi. Od pocięcia materiału, zbicia dachem z wiertarami.
Z dachem. Albo w sumie konstrukcję ścian to macie gotowe, nie? Chyba już wszystko jest wstępnie zbite jest wszystko.
Tak, nie, no przyjeżdżamy. Tak, wstępnie zbijamy na firmie, przywozimy tutaj w elementach, stawiamy. No to zbicie tej konstrukcji zajęło nam półtora dnia z docięciem. 3 osoby pracowały przy tym, nie?
Na firmie.
Tak, na firmie.
No ale to wiadomo, że na firmie macie też pewnie inne warunki, nie?
Postawienie 3 godziny.
Do tej pracy, nie?
No tak, no mamy wszystko na miejscu, tak? Co prawda pracujemy pod chmurką, bo mamy plac niezadaszony, gdzieś tam myślimy o wiacie, jakiejś hali, ale jeszcze dokładnie, no.
Tak to się nie od razu Kraków zbudowali. Ja pierwsze maszyny też naprawiałem pod chmurą, później był mały warsztacik i teraz jest już duży i jeszcze za mało i powstał jeszcze następny obok.
No my też gdzieś tam
<laughs>
budujemy teraz dużą halę w Koninie, 280 m2 też w tym systemie, cała okryta płytą warstwową.
No i elegancko. A w ogóle skąd jesteście?
Z Wójcina.
Z Wójcina. Czyli tu po sąsiedzku, no.
Z zamiedzy zaraz, no, po sąsiedzku, tak.
Co prawda sąsiednia miejscowość, ale to już inny powiat i województwo.
Tak, inny powiat, inne województwo, ale znamy tereny, jesteśmy rozpoznawani tutaj w tym terenie też.
Kujawsko-pomorskie. Tak jest. O, to może jeszcze tak. Pokażę na samochodzie logo, to bardziej zapadnie w oko.
Tak.
<coughs> Dobra, ja zaraz się biorę za to, po co przyjechałem. O, tu mamy ładnie numer telefonu. Także jak ktoś chce budować domek szkieletowy, to jak widać panowie profesjonalnie do tego podchodzą.
Zapraszamy.
Nic, tylko korzystać. Jak ktoś ma...
Może zrobić całą paletę, no to jest też logo Sztejko.
O, tu jest cała właśnie paleta zapakowanego tego towaru, który będziemy ściągać za chwilę. No i dobra, to lecimy z rozładunkiem.
No słuchajcie, zatankowałem sobie naszego smoka. No powiem, że mało to nie pali. Jeszcze szczególnie jak się tym gdzieś jeździ albo z łyżką pracuje, to lubi sobie paliwko zjeść. No bo byłem po drodze u tego mechaniora, którego mam tą belkę podnieść, ale jeszcze byli niegotowi. Więc mówię, jadę sobie teraz po paliwko, żeby czasu nie tracić i teraz na powrocie myślę, że już będą gotowi. To może też coś na miejscu. O i słuchajcie, tu jestem na drugiej robocie. O, tą belkę, co tam widać, trzeba wsadzić tu, o, tu i tam. I będziemy właśnie to wsadzać sobie zaraz. No, to po robocie. Jestem z powrotem.